Zadania.
No to jest prawda taka.
Ale ile się można tasować, Jadzia, powiedz mi, no.
Godzinę. A później znowu śpi 2 godziny.
I co?
Przebudzi się, coś zje, znowu mu się chce.
Ale co mu się chce, no?
Tasować. <laughs> Naprawdę, ty mnie podkusiłeś na tą kamerkę, nie wiem gdzie, ale ja bym to kupiła i bym go nagrała.
Tak? Abyśmy zrobili hita?
<laughs>
Ja ci mogę dać kamerę, zamontujesz w domu i mi później przynieś.
No kurwa, muszę pomyśleć gdzie.
No.
Że on śpi od brzegu, co nie?
Mhm.
A ja od ściany.
Ale to co, on mówię, mówisz co, no śpi cały dzień, ale co, on tasuje się co godzina, czy tam przykładowo raz na dzień tam przykładowo, czy tam dwa razy w południe, no.
No czekaj, dzisiaj mi włączył telewizor. Pół do czwartej to leci. I raz mi włączy telewizor o 3:00 w nocy. A, no.
O trzeciej w nocy? No to chuj, no telewizor sobie może grać, nie? Tylko zależy, co on robi, no.
Ale co 4 godziny telewizor się sam wyłącza.
On się nie wyłącza?
A wyłączy się jak się stasuje, to idzie spać.
Ja pierdolę. Czyli co, se zwali konia, to idzie spać?
Tak. A wtedy mi chrapie zajebiście. Mówię, ja pierdolę. To już poszłam do koleżanki, dała mi tabletki na sen. Mówię, ale te tabletki mi też nie pasują.
Tabletki na sen, żebyś nie słyszała, jak się tasuje.
Naprawdę pójdę gdzieś do hotelu, bo już telewizora mi wymawia, że nie powinnam tego programu oglądać.
Tak? Ale jakiego programu, no?
No i na przykład ja chcę od jedynki do pulsa, no. A nie tam jakieś daleko ponad 100. A jak nie, to na okrągło masz kiepski albo miodowe lata. Kiepskie, miodowe lata. To kurwa idzie ochujeć.
Ale...
Krzysiek jak przychodzi, to już mówi, on już ma też go dosyć. No i ile można na okrągło kiepskich oglądać, no. Już wiadomo, niektóre odcinki są powtarzane, a niektóre nie, no.
No wiadomo, no. Ty, no ale że on od tego tasowania mu ta ręka nie odpadnie, no.
Jak on w ogóle jej nie myje? Jeszcze trochę to mu skóra zacznie schodzić, bo już tak bierze.
<laughs> To może się zatarł, bo włosy między palcami mu odchodzą, rosną od walenia konia. Ty, no ale że mu ta ręka nie odpadnie, że on się nie zatrze od tego walenia konia cały dzień, no.
Nie wiem. Jak wyjdę na dwór, to chociaż mam spokój. Teraz, dzisiaj jak gotowałam zupę, to będzie na 3 dni, to chociaż mogę wychodzić z domu.
Mhm.
No, Krzysiek, no cały czas na suchym też nie będę, no. On ani nie pozmywa, ani ugotuje. To wolałam ten jeden dzień zostawić sobie, że zostanę w domu. Sąsiada przypilnowałam, jak z psem będzie schodził, to puszki mi dał. A jutro mogę ze Zolem iść. Bo Gośka i tak przyjedzie w sobotę i tak. Jeszcze mam coś na telefonie, bo ja doładowanie kupiłam za 5 zł. Kurde, dzwonię do syna, bo miał 27 urodziny. I nie mogę, nikt nie odbiera.
Mhm. No tasior ci odbierze, no. W gaciach, no. Ale co, on przed konia przed telewizorem wali tego konia?
Mhm.
<laughs> Jasia.
Kiedyś z takiej sąsiadce wyprowadzałam psa. Sąsiadka mieszkała na Piłsudskiej. Tak? Nie. Tu masz Piłsudskiego. No tam na Żubarskiej mieszkała.
A, no, no.
I wyprowadzałam sobie psa, ale tak daleko, daleko szłam. I taki facet stał na stołku, na Turuszowskiej to było. Na stołku i chuja brandzlował.
Kto?
No taki facet na Turuszowskiej w bloku stał na stołku.
A gdzie, na balkonie czy w oknie?
W oknie. I to było widać.
<laughs> I co robił?
Chuja brandzlował. To jeszcze byłam młoda.
Ja <laughs>
To może miałam 10 lat. Jeszcze mężatką nie byłam.
Bo jest dziewicą orleańską.
Nie, lubię psy, ale... Pieski.
<laughs> Lubię psy.
Pieski.
Jasia.
Pieski małe. Gdyby to mieszkanie było większe, to bym z miłą chęcią wzięła sobie pieska.
Mhm.
Nie, kot to śmierdzi, bym musiała piasek wyrzucać.
No tak, bo tak, no.
Jednego kota masz w domu już, no.
<laughs>
Z dużą maczugą, no.
Nie wiem. Ty, o, najlepiej. Co mu kurwa się popierdoliło? Tak to 2 dni temu chodzi w majtkach. Dzisiaj założył dresy, bo kolega przyszedł z połówką. Ale ty i tak nie znasz.
Mhm.
A tak to 2 dni mi chodził bez majtek. Koszulę miał i bez majtek. Mówię, kurde, Krzysiek zaraz zapuka. Założysz te kurwa gaci, majtki chociaż na dupę. To się zlitował, bo go opierdoliłam, założył.
<laughs> Kurwa, nie wytrzymam, kurwa. Ja pierdzielę. Ja się rozwalasz mnie po prostu.
<laughs>
Bez majtek chodzi po mieszkaniu.
No bo mu tak wygodnie, no.
To w ogóle na golasa mógł łazić po mieszkaniu, jak mu wygodnie, no. To po chuj mu ta koszula była. Jak już majtek nie miał, to mógł koszulę choć zdjąć, mówię.
A koszulka?
<laughs> Tak to byłoby do pary, no.
No tak. W ogóle na nago i wysłać go na dwór. Zaraz by jakiś kochanówek przyjechał. <laughs>
<laughs> O ja ci powiem, jak ty wytrzymujesz, kurwa, że z tym tasownikiem, no.
Dobra, dzięki. No właśnie. On tak głośno gada.
Ty, powiedz mi jedną rzecz, no. Że on mówi, że on to robi dwa razy dziennie?
2, 3, 4. Chuj wie ile tam. Jak mnie w domu nie ma, to ja wiem ile.
No jak jesteś, to ile razy, no?
Rano. To chyba z pół godziny leci to gówno. No i teraz wyszłam i później będzie znowu na wieczór.
<laughs> Ja pierdolę. Jadzia.
To ja nic nie zrobię, to jest choroba.
No, w pewnym sensie to tak, no masz rację, nie? W sumie możesz mówić tak, no bo to w pewnym sensie jakaś tam może, no jakaś tam choroba jest, no bo tu masz rację, no w pewnym sensie to jest chorobą, nie?
Mm.
Ja rozumiem, że to jest jakaś ludzka rzecz, tam coś, no ale jak to jest, wiesz, takie coś robią, że on to tego, no to już jest, no to już takie,
Ty, albo najlepiej, że...
to jest zboczenie takie, o.
No tak. Chodzi bez skarpetek po mieszkaniu, bo mu jest ciepło. Dobra. Ciepło, ciepło, ale od czasu do czasu założy łapcie.
No tak.
Ale Krzysiek się nieraz przyjrzał na jego nogi od spodu, to jak te masz tych rolników z Podlasia, to on ma pod spodem takie same.
<laughs> Ja pierdolę.
Czy on mówi tak, dzisiaj mam się ogolić, no to na pewno się nie ogoli, to wiem, bo już się ciemno robi. Masz nogi umyć, to też wiem, że na pewno nie. Mnie to nie obchodzi. Nie mój wóz, nie będzie mojej dupy wóz. Zarabiam tylko na siebie.